Szanowni Państwo, runda pierwsza to polityka zagraniczna. I od razu pytanie do wszystkich kandydatów. W której zagranicznej stolicy złoży pan lub pani swoją pierwszą oficjalną wizytę po objęciu urzędu prezydenta i dlaczego?
Szanowni Państwo, pięć lat temu swoją prezydenturę rozpocząłem od wizyty w Tallinie. To było wtedy bardzo symboliczne, czyli Estonia. Ale w tym roku myślę, że z pierwszą wizytą bardzo chciałbym pojechać do Rzymu, dlatego że to będzie oznaczało, że epidemia koronawirusa minęła, że ją pokonaliśmy, że Włochy, które tak bardzo ucierpiały, są wspierane przez swojego sojusznika w Unii Europejskiej. Dlatego też między innymi napisałem w ostatnim czasie list do moich koleżanek i kolegów, prezydentów i koronowanych głów państw europejskich. Współpraca w ramach Unii Europejskiej jest bardzo ważna. Dziś mamy bardzo dobrą współpracę transatlantycką. Mamy świetne relacje ze Stanami Zjednoczonymi, wielokrotne moje spotkania z panem prezydentem Donaldem Trumpem. Jeździmy dzisiaj do Stanów Zjednoczonych bez wiz, więc to pokazuje, że tu relacje są bardzo dobre. Chciałbym, żebyśmy pomogli też Unii Europejskiej wyjść z tego kryzysu, żebyśmy byli tutaj aktywni, żebyśmy dalej budowali współpracę państw Unii Europejskiej w ramach Trójmorza, którą rozpoczęliśmy pięć lat temu. To są dzisiaj te najważniejsze wyzwania w moim przekonaniu polskiej polityki.
Pięć lat temu rząd Ewy Kopacz zgodził się na kwotę w ramach przymusowej relokacji imigrantów. Po zmianie rządu ten dyktat został odrzucony. Teraz znów wraca temat uchodźców. Turcja otworzyła granice, dziesiątki tysięcy uchodźców no, szturmują w tej chwili granice Unii Europejskiej. Jak powinna zachować się Polska właśnie w tej sprawie?
Jeszcze raz dobry wieczór. Szanowni Państwo, przede wszystkim jesteśmy narodem ludzi życzliwych. Oczywiście jesteśmy też członkiem Unii Europejskiej. Ale co roku, już od lat, przyjeżdża do nas bardzo wielu migrantów, przybyszów z Ukrainy, z Białorusi. Są między nami, żyją między nami, pracują w naszym kraju i w związku z tym my jesteśmy ludźmi, którzy serdecznie ich przyjmują, którzy żyją razem z nimi i od tej strony nie mamy problemu. Natomiast to są ludzie, którzy przyjeżdżają do nas dobrowolnie, oni chcą być w naszym kraju i my życzliwie ich przyjmujemy, ale nie zgadzaliśmy się i nie zgadzamy się na to, aby ludzi przytransportowywano do Polski przymusowo. A tak właśnie miało być z relokacją. Mieli być migranci przymusowo przywożeni do Polski i ja się na to nie godziłem. Uważałem, że jest to łamanie praw tych ludzi, że powinni móc w Europie udać się tam, gdzie chcą. Ale oprócz tego jeszcze pamiętajmy cały czas, że jesteśmy częścią zjednoczonej Europy i mamy w niej swoje obowiązki, które bardzo dobrze wykonujemy. Pomagamy strzec granic i będziemy pomagali strzec granic Europy.
A runda druga, proszę Państwa, to gospodarka i pytanie, a może pytanie jeszcze poprzedzimy jedną informacją, bo według najnowszej prognozy Komisji Europejskiej kryzys w najmniejszym stopniu w całej Unii Europejskiej dotknie Polskę. I teraz pytanie, jak wrócić do wysokiego tempa rozwoju z ostatnich lat? Czy to jest realne i w jakiej perspektywie czasowej? Pierwszy na to pytanie odpowiada prezydent Andrzej Duda.
Szanowni Państwo, Ostatnie lata to był okres bardzo dynamicznego rozwoju Polski. To był okres, w którym w Polsce wiele dobrego się działo i bardzo wielu ludzi skorzystało na tym rozwoju gospodarczym, który mieliśmy przez ostatnie pięć lat. Jaka była tego tajemnica? Otóż była bardzo prosta. To był efekt dobrego współdziałania pomiędzy prezydentem, rządem i większością parlamentarną. Jeżeli dzisiaj dotyka nas kryzys, to my pokazujemy, że właśnie także poprzez dobre współdziałanie potrafimy sobie z tym kryzysem radzić. Dowodem tego są kolejne przyjmowane tarcze antykryzysowe, przyjmowane w konsultacji ze związkami zawodowymi, a więc z partnerami społecznymi, przyjmowane także i w konsultacji z przedsiębiorcami. Dlatego, że to oni są tym ważnym elementem i bardzo ważnym głosem. To oni zapewniają miejsca pracy, a nam chodzi o to, by po pierwsze uratować polską przedsiębiorczość, a po drugie, aby jak najwięcej miejsc pracy w Polsce nie zniknęło, żeby ludzie mogli się bogacić. Ja jestem optymistą. Wierzę to, że, że w to, że to właśnie nasze współdziałanie pozwoli nam przetrwać i pozwoli nam z powrotem wyjść na prostą i piąć się w górę.
Pytanie ze świata wartości, wartości bardzo bliskich olbrzymiej większości Polaków. Czas pierwszych komunii świętych, a zatem czy jest pan za umożliwieniem dzieciom przygotowania się do pierwszej komunii świętej na lekcjach religii w szkole? Bardzo proszę o odpowiedź.
Szanowni Państwo, relacje pomiędzy państwem a Kościołem reguluje w Polsce umowa konkordatowa i konstytucja. To, że powołałem swojego przedstawiciela do komisji dotyczącej pedofilii, jest jasne od dosyć dawna już i dziwię się, że jeden z kandydatów o tym nie wie. To pokazuje, że ma blade pojęcie o sprawach, które dzieją się w państwie. Natomiast ja powiem w ten sposób. Proszę spojrzeć na artykuł czterdziesty ósmy polskiej konstytucji, który mówi, że rodzice są, mają prawo do wychowywania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. I tak jest też w Polsce z religią. Jest ona w szkołach, ale chodzą na nie te dzieci, których rodzice decydują, że dzieci po prostu na tą religię będą chodziły. I w związku z tym rozumiem, że są to tacy rodzice, którzy chcą również tego, aby ich dzieci przystąpiły do pierwszej komunii. I chyba łatwiej by było i dzieciom, i rodzicom, gdyby można było do tej pierwszej komunii w szkole się przygotować. Ale generalnie jest tak, że to jest po prostu element wolności. Kto chce z rodziców, kto ma takie przekonania, wysyła dziecko na religię w szkole. Kto nie ma, nie musi tego robić. Nie ma żadnego przymusu. Tak stanowi polska konstytucja.
Bardzo dziękuję, Władysław.
Mamy wolność.
A zatem, tak jak wspomniałem, przed nami runda trzecia, już runda pytań i pytania związane z bezpieczeństwem. Pytanie brzmi, jaka jest pana bądź pani koncepcja zapewnienia bezpieczeństwa militarnego i energetycznego?
Szanowni Państwo, w tej kadencji złożyłem w polskim Sejmie trzydzieści jeden projektów ustaw. Tylko prezydent Lech Kaczyński złożył ich więcej wśród wszystkich prezydentów do tej pory, którzy byli po osiemdziesiątym dziewiątym roku w jednej kadencji. W związku z powyższym ten wynik jest naprawdę bardzo dobry. Między innymi wśród nich była przede wszystkim ustawa obniżająca wiek emerytalny. Tak, tak, panie kandydacie Władysławie Kosiniak-Kamysz. Wiek emerytalny, który pan podwyższał między innymi swoimi podpisami. Mam tutaj dokumenty, które te pańskie podpisy potwierdzają.
Bo pan był wtedy ministrem, który był za to odpowiedzialny, razem z premierem Donaldem Tuskiem. Ale bezpieczeństwo Polski wzmacnia się na naszych oczach i to są moje działania także. To Baltic Pipe, gazociąg, którym będzie biegł gaz z szelfu norweskiego do Polski, którego budowa w najbliższym czasie się rozpocznie, dlatego że są już wszystkie zgody i jest podpisana umowa z firmą, która ten gazociąg ma wykonywać. Powstał w międzyczasie gazoport w Świnoujściu. Jesteśmy coraz mocniejsi. Będziemy w pełni suwerenni energetycznie niedługo. Dzisiaj mamy świetne relacje ze Stanami Zjednoczonymi i wojska amerykańskie, które gwarantują nasze bezpieczeństwo.
Czas już minął. Władysław Kosiniak. Kolejna runda pytań, czyli polityka społeczna i temat, o którym mówi się bardzo wiele w ostatnich dniach, tygodniach. Prezydent Warszawy zapowiedział, że jego marzeniem jest udzielenie pierwszego homoseksualnego ślubu. Jego zastępca zaś zaproponował tak zwane etapowanie, czyli najpierw związki partnerskie, potem małżeństwa homoseksualne, a w końcu adopcja dzieci przez pary homoseksualne. To oczywiście wymaga zmian ustaw i konstytucji R P. Czy pan jako prezydent zgodzi się na te zmiany? I teraz odpowiadać będzie prezydent Andrzej Duda.
Nie, oczywiście nie zgodzę się na takie zmiany i ten zapis, który w Konstytucji jest dzisiaj, jest, no powiedzmy, co najmniej wystarczający. Małżeństwo jest związkiem kobiety i mężczyzny, co bardzo mocno warto podkreślić, bo to jest artykuł osiemnaście. Również pod szczególną ochroną państwa obok małżeństwa, tak właśnie pojmowanego, jest także rodzicielstwo, macierzyństwo i rodzina. I to jest zapis, który jest dobry i bardzo ważny. Natomiast powiedzmy sobie otwarcie, to nie są sprawy w tej chwili, które, o których można byłoby mówić, że są jakimś moim marzeniem, bo ja w ogóle uważam, że to jest dobrze uregulowane i powinno tak pozostać. I tutaj nie zgodzę się absolutnie na żadne zmiany. Moim marzeniem dzisiaj jest to, co rzeczywiście jesteśmy w stanie zrobić dla ludzi. Chciałbym, żeby Polakom żyło się lepiej, chciałbym, żeby Polska była zamożniejsza, chciałbym, żeby rodzina polska żyła bezpiecznie. Właśnie, żeby ta norma konstytucyjna była realizowana, żeby rodzina rzeczywiście doznawała szczególnej i wszechstronnej opieki ze strony państwa i tak realizuje swoją prezydenturę przez ostatnie pięć lat i mam nadzieję, że Polacy to docenią.
Bardzo dziękuję. A zatem przed nami runda czwarta, to ustrój państwa i ponawiam apel. Bardzo uprzejmie proszę wszystkich kandydatów o odpowiedzi dokładnie na temat. Proszę państwa, realną walkę z pandemią koronawirusa skuteczniej od Unii Europejskiej podjęły państwa narodowe. Coraz częściej pojawiają się napięcia między Komisją Europejską, organami unijnymi, a rządami krajów członkowskich. Do kogo powinien należeć ostatni głos? Do Komisji Europejskiej czy do demokratycznie wybranych władz państw Unii Europejskiej, w tym także właśnie Polski? Europa państw czy państwo Europa?
Szanowni Państwo, pandemia koronawirusa najlepiej pokazała rzeczywiście, kto dzisiaj radzi sobie w Europie. W Europie poradziły sobie i radzą sobie z tą pandemią i wierzę, że sobie doskonale poradzą. Tak, państwa narodowe, to one stanęły do walki i to one radzą sobie dobrze, tak jak dobrze sobie radzi nasz kraj.
Unia Europejska, Komisja Europejska, inne instytucje europejskie zaspały w sprawie. Ale to nie znaczy, że nie powinniśmy budować wspólnej Europy, bo ona jest projektem bardzo ważnym. Dlatego właśnie napisałem list, tak jak wspomniałem, do koleżanek i kolegów przywódców europejskich. Ale przede wszystkim w Europie powinniśmy postawić na współpracę. To właśnie dlatego w ramach współdziałania i wsparcia wysłaliśmy grupę naszych lekarzy do Włoch po to, żeby wsparli Włochów w bardzo trudnej wtedy dla nich sytuacji walki z koronawirusem. Wsparliśmy ich, bo Europa powinna opierać się na solidarności, nie powinna się opierać na konkurencji, nie powinna się opierać na walce interesów, nie powinna się opierać na dyktacie silnych, ale powinna się opierać na solidarności, na wzajemnym zrozumieniu i na współpracy. I taką właśnie Europę zjednoczoną, wspólną ja proponuję i mam nadzieję, że będziemy w niej żyli.
Robert i runda czwarta, gospodarka i bardzo konkretne pytanie. I również bardzo proszę o bardzo konkretną odpowiedź. Euro czy złoty? Czy i ewentualnie kiedy Polska powinna przyjąć walutę euro? Pierwszy odpowiada prezydent Andrzej Duda.
Pan poseł Robert Biedroń mówi o odwadze. Panie pośle, przecież to pan mnie prosił kilka dni temu o spotkanie. Wzywał mnie pan o to, żebym pana zaprosił do Pałacu Prezydenckiego przez media. Zaprosiłem pana, a pan nie przyszedł. No troszkę odwagi i powagi. Natomiast co do kwestii e, waluty europejskiej. Jesteśmy członkiem Unii Europejskiej i kiedy wstępowaliśmy do Unii Europejskiej, oczywiście zgodziliśmy się także na traktaty, które mówią o tym, że euro jest wspólną walutą, ale na szczęście termin przyjęcia euro nie został dla nas określony. I bardzo dobrze, dlatego że nasz polski złoty jest walutą, która już dwukrotnie świetnie nas ochroniła w czasach kryzysu. Pytanie, kiedy powinniśmy przyjąć euro? Ja przede wszystkim powiem tak, kiedy powinniśmy zacząć dyskusję o euro? Wtedy, kiedy będzie to w interesie Polaków. Wtedy, kiedy Polacy będą zarabiali tyle, ile zarabia się w bogatych krajach na zachodzie Europy. Wtedy powinniśmy zacząć dyskusję o przyjęciu euro. Spokojnie rozważyć na chłodno wszystkie za i przeciw i podjąć odpowiednią decyzję. Ale wtedy, kiedy Polacy będą wreszcie zamożnym społeczeństwem.
Czy jeśli pan lub pani zostanie prezydentem i na biurko państwa trafi ustawa podwyższająca wiek emerytalny oraz druga, wprowadzająca małżeństwa homoseksualne. Tutaj uwaga, nie chodzi o związki partnerskie, tylko małżeństwa homoseksualne, a co za tym idzie z możliwością adopcji dzieci. To czy takie ustawy podpiszą państwo, czy nie? Bardzo proszę o konkretną odpowiedź, tak lub nie. Andrzej Duda.
Nie. Ustawy, która wprowadza w Polsce małżeństwa jednopłciowe, absolutnie nigdy nie podpiszę, podobnie jak nigdy nie zgodzę się na, broń Boże, adopcję dzieci przez pary jednopłciowe. Jest to absolutnie wykluczone. Natomiast zresztą dzisiaj polska konstytucja absolutnie na to nie pozwala. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy społeczne w ciągu ostatnich pięciu lat, pamiętam tamtą kampanię z dwa tysiące piętnastego roku. Ludzie błagali o to, żeby obniżyć podwyższony przez P O i P S L wiek emerytalny. Ludzie błagali o to, żeby rodziny, zwłaszcza wielodzietne, mogły żyć w lepszych warunkach. Zrealizowałem te zobowiązania. Złożyłem projekt ustawy obniżającej wiek emerytalny, złożyłem i podpisałem, wnios-, podpisałem ustawę pięćset plus i inne ustawy, które wspierały polską rodzinę i dzięki którym polska rodzina dzisiaj ma pewniejszy byt.
Wiele, wiele rozwiązań prospołecznych, trzynasta emerytura, godziwe wreszcie waloryzacje renty i emerytur. To jest wszystko dorobek społeczny ostatnich pięciu lat, który obiecuję będę w zdecydowany sposób bronił i kontynuował.
Bardzo ważne pytanie i bardzo proszę o bardzo konkretną odpowiedź. Od czterech miesięcy świat żyje pandemią koronawirusa. Trwają prace nad wynalezieniem szczepionki. Gdy zostanie wynaleziona, czy Polska powinna tę szczepionkę kupić i czy szczepienia powinny być obowiązkowe?
Szanowni Państwo, szczepionka, kiedy już rzeczywiście zostanie wynaleziona, powinna najpierw zostać wnikliwie u nas przebadana, a następnie, jeżeli zostanie dopuszczona, powinna być dostępna powszechnie, przede wszystkim dla seniorów i powinna być dla nich dostępna nieodpłatnie. Natomiast kto będzie chciał skorzystać z tej szczepionki i zaszczepić się, ten to zrobi. To znaczy powinno to być dowolne, tak jak jest przy grypie. Natomiast troszkę ze zdziwieniem słucham, jak tutaj, zwłaszcza panowie, którzy uczestniczyli przez osiem lat, niektórzy z nich w rządzie Donalda Tuska, niektórzy krócej, narzekają nad stanem obecnie Polskiej Służby Zdrowia. Osiem lat czasu było, żeby to naprawić. Wtedy pięćdziesiąt miliardów V A T u rocznie było kradzione i jakoś wtedy nie byliście panowie tak odpowiedzialni, żeby temu zapobiec. Wtedy w dwa tysiące piętnastym roku na Polską Służbę Zdrowia wydawane było ponad siedemdziesiąt miliardów złotych na ochronę zdrowia. Dzisiaj to jest ponad sto cztery miliardy. Właśnie dlatego, że ta kradzież została zablokowana. Między innymi stąd są te pieniądze. Dlatego naprawiamy Polską Służbę Zdrowia i służymy obywatelom. I sprawy się toczą w dobrym kierunku.
Zakończyliśmy, proszę Państwa, raz nasi kandydaci na prezydenta będą mieli minutę czasu na swobodną wypowiedź. Tutaj tylko apel do wszystkich kandydatów, by patrzyli prosto w kamerę, a nie na mnie. To po prostu lepiej będzie wyglądać w odbiornikach telewizyjnych u Państwa, którzy śledzą naszą debatę. Swobodna wypowiedź, a, a zatem podsumowanie tego wszystkiego, co tutaj się działo. W sumie pięćdziesiąt wypowiedzi, dobrze liczę? Tak, dobrze liczę. Jeszcze dziesięć wypowiedzi. I tak prezydent Andrzej Duda.
Szanowni Państwo, te mijające pięć lat to był dla, dla Polski naprawdę dobry czas, zwłaszcza w porównaniu z poprzednimi rządami. Obniżony wiek emerytalny, pięćset plus, trzysta plus, wyprawki dla dzieci, zerowy podatek dla młodych do dwudziestego szóstego roku życia, mówię o podatku dochodowym, dla seniorów trzynasta emerytura i wreszcie godziwe waloryzacje. Polakom zaczęło się wreszcie żyć lepiej. Bieda wśród dzieci została zredukowana prawie że do minimum, ale niestety uderzył w nas koronawirus. Było trudno w gospodarce, ale uruchomiliśmy tarcze antykryzysowe i dzięki temu udało nam się osłonić miejsca pracy. Wierzę w to, że uratujemy ich ponad cztery miliony. Jest szansa na dalszy bardzo pomyślny rozwój. Te moje zobowiązania są bardzo poważne, ale znacie mnie Państwo z tego, że ja swoje zobowiązania poważnie traktuję. I w związku z tym możecie być Państwo przekonani, że wyjdziemy nie tylko z kryzysu, ale przede wszystkim wrócimy na drogę dobrego rozwoju. Szanowni Państwo, te minione prawie pięć lat to był dla Polski dobry czas. Czas dobrze prowadzonej gospodarki, czas programów społecznych, dzięki którym zyskała polska rodzina pięćset plus.
Wzrastające wynagrodzenia, inne programy społeczne jak trzysta plus, czyli dobry start. To wszystko dało polskiej rodzinie znacznie lepsze życie. Obok tego polscy seniorzy zyskali wreszcie godziwą waloryzację rent i emerytur, zyskali trzynastą emeryturę, którą odebrali nawet teraz, kiedy dotknął nas koronawirus. Młodzi ludzie, którzy mają dzisiaj lepszy start, dlatego że nie płacą podatku dochodowego do dwudziestego szóstego roku życia, więc mogą lepiej konkurować na rynku pracy i więcej zarabiają. Teraz uderzył nas koronawirus. Chce nas wepchnąć w kryzys. Ale dzięki dobremu współdziałaniu pomiędzy prezydentem, rządem a większością parlamentarną obronimy się, wrócimy na ścieżkę dynamicznego wzrostu gospodarczego, na jakiej byliśmy jeszcze tak niedawno. Ale jestem pełen optymizmu, bo wierzę w to, że my Polacy razem damy radę. Poradzimy sobie z kryzysem. Proszę Państwa o wsparcie. Przyszłość przed nami.